Ahoj wszystkim. Um, co ja mam mówić tej informacji? Hmm. Ma taką informację chyba, że cyfrowy polski język zawsze będzie trudny. E, cyfrowadzać będę. I ten odcinek, co będziecie widzieć, to, to jest już e, kolejny dzień, czy będzie, a ten film to nie wiem, kiedy rzucę, jutro albo ten dzień mojej wyprowadzce. I tak myślę, planuję zrobić sobie filmy na zapas o kolejny dzień to nie dłużej zajmie. W słuchawce. Nie wiem, kiedy będzie kolejne filmy. Będę musiał jeszcze ogarniać internet no domu. W końcu będę tam się przeprowadzać i i może wam pokażę, jak to wygląda moje schronisko. No tak wygląda moje e, ogólnie schronisko YouTube'owe. Eee, o czym jeszcze mogę pogadać? Eee, co jest? Eee, to to ty pisze? A nie jest to lady. Nie, e, nieważne, coś tam pisał. Hmm. Jakie jeszcze projekty? Hmm. Ja, Okej, okay, ja chyba chciał planować robić jakieś live'y. Ogólnie z kamerką animowaną. Eee, planuję jeszcze nagrywać kilka gier. <laughs> Te co tam widzicie, Bena, Transformerów. I se końcu powrócić do Defa. Um, lubię tą grę. A chcę coś z tej gry nagrać, a moją reakcję. A to te takie... Muszę coś nagrać i gram, to nie się odsiewa. Może gram samemu, bez nagrywania, to sami się cały czas grać. Tego nigdy nie zrozumiem. Hmm, co jest? O co mogę z wami pogadać? Muszę nie klikać. Um, co jeszcze? Coś... Jakieś projekty mam? Mam pomysł do animacji.
Jeden już mam. A, jeszcze muszę... A, zapomniałem skończyć tą serię o Soniku. To, co sobie wymyśliłem. A kilka miniatur będę musiał zrobić. I miniaturek. Nie, animacji. Jedną animację jednej sceny mam. Tylko jeszcze nie zacząłem go robić, a projekcie mam. Hmm, co jeszcze? Jeszcze została mi normalnie seria Minecrafta. Jeszcze nagram jakąś jeszcze inną grę. A z Londyn będę chyba oczywiście robić live'y. Live'a? Planuję chyba robić pierwszego live'a chyba związane moim rysowaniem, robienia grafiki w Source i ogólnego grania z gry osobami albo samemu, albo tak. A co jest e, chyba coś mi brakuje? Hmm, nie wiem. Coś jeszcze nie brakuje? Chyba nie, nic mi nie brakuje. Minecraft był, Minecraft robić, skończyć Sonika, skończyć tamte gry i chyba wszystko. Tak. Okej. To taka informacyjna, tak na szybko już. Ja to nagrałem spontaninie, bez układania scenariusza, to jest spontanie. Ja, ja nie wiem, że um, spontaninie to mówię. Po prostu chciałem na szybko nagrać odcinki i chyba wrzucę ten odcinek, to ja na szybko nagrywam tamte gry, że nie na sam nie było, e, nikt nie ma odcinków i tyle. Ogólnie to to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i, i stawcie dzwoneczek, bo dostać nowe powiadomienia. Jeszcze sprawa. Dużo osób widzę, no nikt nie, nie subskrybuje, a tyle osób ogląda, nie? Proszę, chcecie oglądać ten kanał, to serio, twórzcie jeszcze konto, subskrybujcie ten kanał, chcecie obejrzeć jakieś nowe odcinki.
Nic nie stanie się, bo będziecie nie... Um, nie będzie przyczyny, będziecie nie ogólnie subskrybować, wiem, między się foki, wiemy. Mm, jeszcze ogólnie będziecie nie subskrybować, to będziecie nie napędzać, będziecie nie napędzać, no robił dużo filmów. I piszcie w jakichś komentarzach, nie, śmiało, nie wstydźcie się, nie, nie bójcie się. Po prostu dajcie mi jakiś komentarzu, jakiś pomysł, jakiś nagrania filmu, nie wiem, jakiejś gry, albo jakiejś gry waszej ulubionej, nie wiem, mogę tak zrobić. Nie bójcie się, ja was nie gryzę. Ja kiedyś was ugryzłem? Nie. Tak czuję się jak Kanton. Co tak e, mówi, że nie kłamia, a ja serio nie kłamię. Ja mam kłamać widzów, bo to nie ma <laughs> sensu. Ja mam kłamać widzów! Hmm. To chyba tyle. Jeszcze raz powtórzę, żegnajcie i serio, subskrybujcie, bo tyle osób mnie nie subskrybuje. Powiem wam, ile procentów osób nie ogląda bez subskrypcji. Ponad dziewięćdziesiąt siedem procent osób bez subskrypcji oglądających, a, a osoby, co mają u mnie subskrypcję, to ja maksymalnie mam osiem procent subskrypcji. No, śmiało, nie wstydźcie się po prostu subskrybować. Lubicie oglądać moje filmy albo kanał i coś czasem czegoś nauczycie ode mnie. Czemu nie? I z tego ja bardziej chcę robić kanał każdego, co ciekawiło. Robię solcie po prostu coś chcę, nie wiem, animować albo grafikować, albo robić rysunki i tworzyć własną postać. Czemu nie? I sto procent będę robić live, to muszę tego wymyślić i, i mieć tylko czas. Okej. Ta, oczywiście tam musi zacząć Fofi. Weź już, no. Już nagranie ci ociąga nie wiem ile. Um, jak się wam oglądało, dajcie was w górę, subskrypcję i komentarz i nie zapomnijcie dzwoneczku i piszcie mi w komentarzach jakiś jakichś projektach. I, i ogólnie nie wiem, bo to jest jeszcze taka informacyjna. Bo to jest nie wysłać jakiś arta, to możecie nie wysłać, um, gdzieś na opisie wam podam maila i tam wyślijcie mi jakieś arty, nie wiem, bo ktoś ma talent. To jest, dla mnie to jest obojętnie jakim stylem, jak słabo, będę oceniać. Nie jestem osobą, co robi a takie gorsze rysunki. Po prostu tak umie robić, takie podstawowo, tam ja się tego nie urażę. Po prostu wiem z samego doświadczenia, że to jest e, brzydkie, a nie wolno być takie okropnie nęka, e, okropnie złą opinię miał. Po prostu uczy się, pierwszy raz robi, to będzie zawsze takie faile, bo będzie rozwijać talent, to będzie, będzie lepiej mu wychodzić, albo mniej, albo go. Tylko pięknie to to robić, to nie, opieśnie to nie oglądaj. Kochie to... Nie! Będę inaczej mówić. To będzie bardzo cringe'owe. Ogląda... <laughs> Nie no! Za dużo jestem tym zwierzakiem. Hmm. Eee... Mówisz, że samica i samiec? A to mój kanał, to mogę tak mówić. Nie będę mówić jak ludzko. Ale jeszcze Fosi. Michał? Masz już prawo? Masz własną opinię? No. Przepraszam, wszystko, tam to nie chwilą Michał, on nie... On za mnie robi te filmy. On nie montuje. A ja tylko nagrywam, a on montuje. Ale rysowanie też jakimiś rzeczami, to ja to robię. Um, Okej, okay. Chciałem mówić o ogólnie oglądanie coś. E... Okej, prosto powiem. Samiec albo samica. Wszyscy powiem, co to jest? No, sorry, taki kanał. Moja persona jest związana z zwierzętem, fulasem. Kasę już mu się tu nie fuli, a nie ma cosplaya. A mój kanał, a moja pasja jest fulasem. Czemu nie? Okej. To chyba już to. Parafiany.
Nie żegnam się, już żegnam się, powtarzaj się. Ale to... To... Aho, ja... Przepraszam. Ja już będę się już szykował nagrywania kolejnych odcinków gameplay. Będziemy widzieć um, na następnym moich nowych